Zaczynamy. Ruszamy po jakąkolwiek rybę. Pewnie będą brały. Miejmy taką nadzieję. Wędka jest, pierwsze rzuty. Siedzi. Fajnie walczy, ale nie za dużo. Warto było przykotwiczyć na chwilę. Chociaż ogólnie tego nie robię. No jeszcze. No i zaczepił się mistrz. O kotwicę. Nie spodziewałem się z nim tyle emocji. Taki oszczupaczek. Pykaj do wody. Jest. Dobra, przycięty. Cztery rzuty, no. Ale... Ale wziął. Trochę tempo idzie. Mały. Teraz zaczął walczyć fajnie.
Kolejny dziś, drugi dzisiaj. <laughs> Dobrze. Po to się chodzi na ryby, żeby coś pociągać, a nie patrzeć się, jak ryby pływają. Jest. O, trochę walczy. Ale nie wiem, czy nie w lilię wszedł. Też taki średniak. <laughs> Trzy dzisiaj będą, czy nie będą? Poszedł. Kurde. Tak coś czułem. <laughs> No, powiem wam, porządnie biorą. Nieduże. O. Znowu dziubnął. Jest. Mega zabawa. Mega, mega. Użyję chyba podbieraka, bo słabo jest zaczepiony. Nie chciałbym go stracić. A nie, za zbrojkę, dobra. Ale za bok. Wiecie co, to już jest piąty szczupak tutaj chyba, który wziął. Uff, szaleństwo dzisiaj, szaleństwo. Trzeba to wykorzystać, bo biorą niesamowicie. Praktycznie co chwila jest uderzenie w gumę. Trzy wyciągnięte. Fajnie trafiłem tutaj, nie? Wędka też daje robotę, naprawdę czuję. Czuję każde jedno drobne walnięcie. Także mam też chwilę, żeby zaciąć. To nie jest tak, że od razu, od razu przycinam. Czuję takie małe uderzenia. Często w-, pewnie w ogon walą lub no, podskubują gumę i to wszystko czuć, nie? Przestały walić. No, ale przez pół godziny, czterdzieści minut, zabawa była świetna. Jest pierwszy. Wyłączmy.
O, taką wyciągniemy malutki. Taki szczupaczek już. Zobaczmy tak na szybko, że no pięćdziesiąt pięć, tak, ale to mówię, byle jak mierzony. O, taki o. Oj. No niestety, nieudane salto. Jest pierwszy. Przynęta kanibal, piętnaście centymetrów, policjant tak zwany, z dozbrojką. Hak to taki trochę przykrótki do tej gumy, no ale taki jest, więc rzucam sobie. Typowy, typowy dzisiaj relaks i staramy się coś przyciąć jeszcze. Nie wiem, czy wyciągnąłem tu kiedyś szczupaka, czy nie. Nieważne, pierwszy już jest, jak wcześniej nie wyciągałem stąd. Słuchajcie, jest listopad, dwudziestego siódmego listopada, czterdzieści, tak, czterdzieści jeden może. Nocny lin na białe robaki. Do wody na patelnię nie wiem. Tak cię spróbujemy wypuścić, wariacie.